Witam. Rozwiąż równania. I podpunkt A. Pierwiastek z x plus dwa równa się x plus dwa. No to podajmy założenia, dziedzinę. Założenia czy dziedzinę. Ta liczba, która jest pod pierwiastkiem, musi być większa lub równa zero. X plus dwa musi być większe lub równe zero. Żeby to miało sens logiczny. Czyli x tutaj większe lub równe od zero minus dwa, czyli minus dwa. X należy tutaj, tutaj ostry nawias od minus dwóch do nieskończoności. To są nasze założenia. To, co pod pierwiastkiem drugiego stopnia, musi być nieujemne. Tutaj mianownika żadnego nie mamy, także, także tyle założeń nam wystarczy. Jakbyśmy mieli jakiś na przykład jeden przez x plus dwa, no to wtedy wiadomo, że mianownik musi być różny od zera. Więc tutaj warto na to zwrócić uwagę, na założenia. Jak mamy jakiś mianownik, jakiś pierwiastek, na przykład drugiego stopnia. I teraz tak. Możemy sobie podnieść do kwadratu obie strony równania, tylko tutaj trzeba bardzo uważać. Jeżeli liczby są równe, na przykład cztery równa się cztery, no to i kwadraty też są równe, tak? Jeżeli pięć równa się pięć, no to pięć kwadrat równa się pięć kwadrat, tak? Ale tutaj mm, nie mamy równoważności. Nie zachodzi taka równoważność. X równa się y wtedy i tylko wtedy, gdy x kwadrat równa się y kwadrat. No, dlaczego nie zachodzi? Żeby udowodnić, że coś jest nieprawdziwe, no to można kontrprzykład dać, w tym przypadku akuratnie. Hmm. Równoważność, no to jest wynikanie w dwie strony, czyli stąd wynika to i stąd wynika to.
Można strzałki dać. Tutaj to nie zachodzi. Dlaczego? Na przykład minus cztery jest równe, yy, może tak zrobię, minus cztery do kwadratu to jest to samo co cztery do kwadratu, tak? Czyli szesnaście. No mamy minus cztery razy minus cztery, minus minusem da plus. To jest yy, prawda. Prawda. Ale, yy, czyli ten warunek zachodzi. Dla x równego minus cztery, y równego cztery. No ale czy te liczby są równe? X i Y. No minus cztery, to zdanie minus cztery równa się cztery to jest fałszywe oczywiście. Fałsz. Czyli nie mamy równoważności tutaj. Ale my sobie tutaj możemy podnieść do kwadratu i później wziąć tylko te rozwiązania, które spełniają tą równość tutaj. Tylko takie rozwiązania. Może teraz nam wyjść więcej rozwiązań, jak podniesiemy do kwadratu. Czyli mamy tak, pierwiastek do kwadratu to jest ta liczba. Czyli mamy pierwiastek z x plus dwa do kwadratu. To można przekreślić tutaj. I to się równa x plus dwa do kwadratu. Czyli mamy x plus dwa do kwadratu równa się x plus dwa po prostu. Czyli wzór skróconego mnożenia a plus b do kwadratu to się równa a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. Naszym a jest x, naszym b jest dwójka. Czyli mamy tak, x kwadrat plus, no i teraz dwa razy x razy dwa, no to jest cztery x. No i jeszcze mamy plus b kwadrat, czyli tutaj mamy cztery i to się równa x plus dwa. Czyli tak, <clears throat> x kwadrat mamy tylko jeden, czyli x kwadrat. X-ów mamy ile? Tutaj mamy cztery minus jeden, jak przeniesiemy, no to mamy trzy x, czyli plus trzy x. I wyrazów wolnych mamy tak, cztery plus na minus, czyli cztery minus dwa mamy minus, znaczy cztery minus dwa to jest po prostu dwa, czyli plus dwa tutaj mamy. cztery minus dwa to jest dwa. No i tutaj mamy równa się Lewa strona to jest x kwadrat plus trzy x plus dwa, prawa strona to jest zero. Mamy równanie kwadratowe. Mamy równanie kwadratowe. Współczynnik przy x kwadrat to jest jeden, współczynnik przy x jest trzy, współczynnik, no po prostu wyraz wolny to jest dwa. Czyli jak mamy równanie kwadratowe ax kwadrat plus bx plus c równa się zero, no to u nas a jest jeden, b jest trójką i c jest dwójką. Delta to jest b kwadrat minus cztery a c, czyli trzy do kwadratu minus cztery razy jeden razy dwa, czyli trzy do kwadratu to jest dziewięć i odejmujemy cztery razy jeden, cztery razy dwa, osiem, czyli delta równa się dziewięć minus osiem, czyli jeden. Pierwiastek z delty równa się jeden. No i teraz x jeden możemy policzyć. No i jak mamy tam równanie kwadratowe ax kwadrat plus bx plus c równa się zero, no oczywiście a różne od zera, a, b, c to są liczby rzeczywiste, no to, no to delta może napiszę. Delta to jest b kwadrat minus cztery a c. I tutaj wyszła nam delta większa od zera, tak? To mamy tak, x jeden to jest minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a. x dwa to jest minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a. I teraz mamy tak, x jeden to jest minus trzy, bo b jest trzy, minus pierwiastek z delty wyszło jeden, minus jeden przez dwa razy nasze a. A nasze a to jest jeden, tak? Tutaj. jeden x kwadrat to jest x kwadrat, czyli nasze a to jest jeden. Przez dwa a mamy. No i x dwa możemy sobie napisać w podobny sposób, to jest minus b, a b jest u nas trzy, plus pierwiastek z delty, czyli z jedynki, przez dwa a, przez dwa razy jeden. dwa razy jeden. No i tutaj mamy minus cztery przez dwa, czyli minus dwa. Tutaj mamy minus dwa przez dwa, czyli minus jeden.
I naszą dziedziną to jest od minus dwójki do nieskończoności domknięty. Czyli należy, minus dwójka należy od ostry minus dwa nieskończoność. No i minus jedynka też, prawda? Tutaj minus jeden, minus dwa, od minus dwa do nieskończoności to mamy taki przedział, czyli minus jedynka też należy od minus dwa do nieskończoności. Od, mhm, dobra. To teraz możemy sobie sprawdzić, zrobić sprawdzenie tutaj. Powiedzmy, że pierwiastek z x plus dwa to jest nasza lewa strona, a to jest nasza prawa strona tutaj. No i teraz y, lewa strona równa się y, pierwiastek, no mamy pierwiastek z x plus dwa, czyli podstawmy, y, podstawmy teraz minus dwa dla x równego to, co tutaj wyszło, prawda? Minus dwa. Minus dwa, lewa strona równa się pierwiastek z x plus dwa, czyli minus dwa plus dwa pod pierwiastkiem. Minus dwa plus dwa. Czyli to wyjdzie pierwiastek z zera oczywiście, a to jest zero. A prawa strona równa się, i tam było y, x plus dwa. X plus dwa, czyli minus dwa plus dwa. dwa minus dwa to jest zero oczywiście, czyli lewa strona równa się prawej stronie. Zgadza się. Dla x równego, tam było minus dwa, no to teraz minus jeden tutaj. Minus jeden. I mamy tak, lewa strona równa się, to tam nam wyszło, można podkreślić, lewa strona równa się pierwiastek i tam było z x plus dwa, tak? Pierwiastek z x plus dwa równa się x plus dwa. Pierwiastek z minus jeden plus dwa, a to się równa pierwiastek, no dwa minus jeden jest jeden, a to się równa jeden, tak? Prawa strona równa się pierwiastek, o nie, przepraszam, nie pierwiastek, tylko mamy, prawa strona to jest x plus dwa po prostu. Hmm, czyli mamy minus jeden plus dwa, bo dla x równego minus jeden rozwiązujemy. Minus jeden plus dwa, czyli równa się dwa minus jeden, czyli jeden, tak? Czyli lewa strona jest jedynką, prawa też, czyli lewa strona równa się prawej.
No i możemy napisać, że zbiór rozwiązań równania, zbiór rozwiązań równania i mamy pierwiastek z x plus dwa równa się x plus dwa, pierwiastek z x plus dwa równa się x plus dwa, to no i mamy tak, minus dwójkę i minus jedynkę, tak, to i to. To, czyli zbiór dwuelementowy minus jeden i minus, albo można napisać w kolejności od najmniejszej, minus dwa, minus jeden. Dziękuję bardzo.